Zastanawialiście się kiedyś, dzięki komu powstał Klub Świadomej Młodzieży? Zapewne powiecie, że dzięki geniuszowi samego Janka i jego przyjaciół. Nie będzie to dalekie od prawdy. Jednakże jest pewna osoba, bez której nie byłoby ani Fundacji Autism Team, ani klubu, ani nawet samego Janka. Cytując Kononowicza, nie byłoby niczego. Zapytacie, kto to taki? To Sylwia. Pozornie mama jak każda inna, która zainspirowana swoim synem postanowiła działać. I robi to niezwykle skutecznie już od wielu lat, wyznaczając przysłowiowe szlaki i dając innym przykład do naśladowania. Dla Janka jest cichym doradcą, siłą napędową, niczym potężne działo, które wystrzeliwuje pocisk wysoko w górę, by mógł lecieć daleko i trafić idealnie w wyznaczony cel. To dzięki jej zaangażowaniu osiągnęliśmy już tak wiele i widząc jej poświęcenie dla sprawy, jestem absolutnie pewien, że osiągniemy znacznie więcej. Sylwia widzi nasz potencjał i daje nam szansę rozwijać skrzydła. Nauczyła nas, że nasza inność nie jest wadą, a wręcz przeciwnie. Jest zaletą, z której możemy wzajemnie czerpać, dając światu to, co najlepsze od samych siebie. Sylwia, podobnie do Janka, jest oddana kotom. Odkąd jej syn poczuł powołanie i wstąpił do Ziemskiej Armii Gotlandzkiej, niezmiernie wspiera misję kocich wojowników, umożliwiając naszej armii działalność na niespotykaną dotąd wcześniej skalę. Sylwia jest jedną z najbardziej zasłużonych osób, zarówno w kwestii walki o prawa osób ze spektrum autyzmu, jak również w szerzeniu kocizmu kulturowego. Dlatego dziś, w dniu Twoich urodzin, my, członkowie Klubu Świadomej Młodzieży i wojownicy Ziemskiej Armii Gotlandzkiej, jak jeden mąż, dziękujemy Ci za to, że jesteś, że zawsze nas wspierasz i inspirujesz do czynów wielkich. A z okazji Twoich urodzin życzymy Ci dużo zdrowia, siły, wytrwałości i wielu dobrych, pomocnych ludzi na naszej drodze do zwycięstwa. Jesteś naszym darem od bogów. Nigdy się nie poddawaj. Kochamy Cię, nasza klubowa mamo.
Sylwia, dziękujemy, że z nami jesteś. Jesteś naszym słoneczkiem i szczęściem.
Życzymy Ci wszystkiego, co najlepsze. Dziękuję bardzo za wszystko.
Wszystkiego najlepszego z okazji dnia urodzin, dużo zdrowia, przyjaźni i sukcesów.
Z okazji urodzin życzę Pani wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, odpoczynku, cierpliwości do mnie i do Janka. No i życzę też Pani, żeby Pani się udało z tą fundacją, żebyśmy mieli dobre cele. No i żebyśmy byli wszyscy szczęśliwi na tym świecie. Uwielbiam Panią. Do zobaczenia!
Kochana Sylwio, w dniu Twoich urodzin dużo zdrowia, szczęścia, miłości. Dziękuję Ci, że jesteś zawsze, kiedy Cię potrzebuję, że podnosisz mnie na duchu, że jesteś moją przyjaciółką, moją siostrą, moją powierniczką. Kocham Cię bardzo. Wszystkiego, co najlepsze.
Kochana Sylwio, życzymy Tobie
wszystkiego, co najlepsze w życiu.
Dużo radości.
Sukcesów. Dużo kotów. Nadziei.
Wszystkiego dinozaurowego.
Spokoju ducha. Czasu dla siebie.
Szczęścia.
Domu na Mazurach.
Miłości.
Pomyślności.
Uśmiechów.
Całego życia.
Pomerdania.
Spełnienia marzeń.
I jeszcze więcej wolnego czasu.
Miłości i szczęścia.
Miłości i
czułości.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?